Cześć, siemanko, z tej strony Maniuś Team. Witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Jezu, wybaczcie za to, że mnie strzała zaprosił. Ja nagrywam ogólnie. Dzisiaj sobie przetestujemy gadżet do Rosy, jak słyszeliście ziewnięcie, to przepraszam, Daisy'czku. Mówię do mojego pieska, żeby nie wstawał, bo ja nagrywam, a on zawsze robi wielki harmider, prawda, psiuniu? Psiuniuk się położy, prawda? Ty lubisz moje filmy. Patrzy na mnie spod byka. Nowy gadżet do Rosy. Aha. Spowalniam wszystkich, którzy są ukryci w krzakach. On akurat dzisiaj wszedł i dzisiaj go wydropiłem. No bo ja to nagrywam w piątek, wy albo w sobotę, albo w niedzielę to oglądacie. Dobra. No ty pszczoło. Bum. No i co żeś mi zrobiła? Nic. Patrzcie. I teraz spowolniłem tą nitę. Po pierwsze też widzę wszyscy... No co to za pszczele dziadostwo? Trzeba to zniszczyć. No nagle, że nagle się olśniło. Tylko to jest trochę słabe, bo to zadaje tylko 100 HP wrogom. Ale ich spowalnia na 3 sekundy, więc jak ktoś was goni w krzaku, to możecie sobie taką Rositą użyć tego gadżetu. Go spowolnić o 50% i już tak łatwo się was nie zabije. Może na tego bo pójdę w sumie. W sumie tam Dynamike będzie mnie później próbował zjeść. Aha, co za debil. Brawo. Ty. U Gamer P. Nie, no. No. Wal się. No i ona mnie rozwali. Walony Gamer P. Pewnie mnie teraz strzała zaprosi. Nie, on jest dalej w bitwie. No to jeszcze sobie może dwa meczyki zagramy. To jest taki bardzo dobry gadżet, taki profesjonalny. Moi drodzy, i za niedługo wlatuje nowa seria ocenianie map, recenzji map, które wygrały na Mapmakerze. Będę oceniał, jakimi postaciami grać, jak lubicie grać sobie na mapach mapmakerowych, które wygrają. Okej, tutaj jest dużo dynamike'ów, widzę. Co jest? Przecież to jest właśnie krzaczasta mapa. To jest, ten gadżet do Rosy będzie bardzo dobry na mapie Ruchcnrewac, czyli odwrotność Cover Chain. Wiecie, ta cała mapa w krzakach, tylko środek jest pusty. Jeżeli oglądaliście mapę, to chyba powinniście kminić. No co to jest? Co to za dwóch surgów? Ja te dziady zaraz spowolnię. No. Przepraszam, jak słyszeliście jakiś dźwięk, jeszcze nie mam na razie lekcji, nie bójcie się. Chyba o 40 po, więc mogę jeszcze chwilę z wami. O, ho, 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 ho. Ty, tam ktoś jeszcze jest. Dobra, wiedziałem, że tam będzie Jessica, bo tam kogoś widziałem. No, no ty szmulu. Masz. Chciałeś, więc masz.
Dobra, lecę na tą Jessie. Ty no ty giniesz, szmulu. No ty szmulu giń. Jaju. Mojego kolegi z klasy ma Rosę wymaksowaną. Ja nie mam, więc go pozdrawiam, ale mam gadżet, którego on nie ma. Ha, ha, ha. Okej. Możecie się ze mną teamować, a ja wam dam życie. A jak się ze mną nie steamujecie, no to jesteście dead. Ta Nani mi się nie podoba, ta Nani będzie dead. Bierz, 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 bierz. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Sora, sora. Ta Nani, ja tej Nani nie chcę. No pff, ty pokczampie. Dobra, ty mnie nie wyjaśnisz ogólnie. Piękna gra, wygrana w moim stylu. Wiecie co, może ten gadżet do Rosy taki zły nie jest, jak na niego na początku spod byka patrzyłem. Jest nawet bardzo fajny, jeszcze sobie szybki jeden meczek zagramy, bo mam o 40 dopiero lekcję. Bo mnie pani przedłużyła i przez to trochę musiałem później mieć lekcję, wiecie, inny rozkład, więc TP i TP. Colonel Raft, ej team! Ty no się steamuj. I co ci to dało? Nie wiem. No. Odwal się ode mnie, ty szmulu. No. Dobra, jesteście obydwoje dead. Pff, no, to chyba ja zaraz będę dead, a nie on. Co to za szmule? Brawo, Jean. Ja cię teraz spowalniam i cię wyjaśniam. To jest bardzo dobry gadżet właśnie jak na przykład na takiego Gina bądź zadymiarzy, którzy nie umieją na przykład cię odepchnąć. O, siema mordo. Wiecie co ja wam zaraz zrobię? Hop, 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 hop. Wyjaśniona GG. O, no nie ma tego gadżetu. Jeszcze chciałem mieć strapera, że się uleczam w krzaczku. To też by było bardzo takie, wiecie, spoko, takie Co to za szmul był? No, no team. Możemy się steamować? No ty szmulu! Bo mnie zaraz zdenerwujesz, to tak solidnie. No to ja mam z tą team. Na tego szmuli, na tych szmulów trzeba iść. No ty szmulu! Że tak mówię, no ale to są denerwujący gracze. No ty szmuliksonie powalony. No i tak dalej będziesz na mnie szedł. No bo mnie wkurzasz! Nie no, to jestem GG. No ty szmulu! Walony. Twoja stara pieprzona na ryj walona. Moi drodzy, kończymy dzisiejszy tym rozowym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie strzelić łapeczki w górę. 4 łapki w górę, jakiś kolejny odcinek z gadżetów jakikolwiek, więc trzymajcie się. Cześć.